To wyglądało jak walony cytrus.
Widzowie, czy dam radę wejść tu, żeby dostać banana? Zobaczymy. Idziemy tam.
A,
Nie mogę przejść. O, dobra, jest. Nie, nie wiem, że to jest jakiś obby. No tak, to jest obby. To jest jedno wielkie drabinowe obby. Ej, ty, i będzie jeszcze trzeba na koniec przeskakiwać gdzieś tam. Widzowie, to jest bardzo wysoko. Nie dam rady tam wejść. Ej, ale fajnie, że dostanę banana, jak tu przyjdę. Gdyż mam właśnie na stoliku w domu jednego banana. XD.
dobrze.
Lecimy. Ło! Mówiłem, że trzeba będzie zeskakiwać. Dobra. To obby powoli zaczyna się robić trudne. Ło, kurczę! Jakbym tego nie zauważył, to by było już teoretycznie po mnie. Najtrudniejszy skok. Widzowie, nie chcę przedłużać filmu, więc po prostu speedrun, dobra? Widzowie, mówię was Cappuccino Assassin, nie no, żartuję, to jest tak naprawdę ja. Nie udało mi się niestety wejść tam po banana, ale jeżeli wbijemy pod tym filmem 3 lajki, to wrócę na to miejsce i będę się starał zdobyć banana. Pa, pa.